Siema, siema, siemaneczko w kolejnym odcinku z Robloxa. Znowu na rowerku. Mam nadzieję, że ten level, level jedenasty pójdzie minimalnie lepiej niż poprzedni, bo na tamtym spędziłem bardzo długo czasu, bardzo się denerwowałem i tak dalej, i tak dalej. Więc no co, no lecimy, tylko tak, szybki resecik, wiadomo, trzeba zobaczyć, ile nam pójdzie. A, poczekaj, bo timer jeszcze chciałem, tak, full reset, o tak. I full reset i jedziemy. Co ja robię tu, nie wiem, ale dobra. Zmienił się wygląd lekko? Okej, okej, okej. Wow! Nie zwróciłem uwagi, że to opadało. Chyba, chyba jakieś nowości tu są, słuchajcie, bo... Kurde, tak się rozpędziłem, że normalnie mi przeleciało. Są jakieś nowości chyba. Mi się tylko wydaje, już sam nie wiem, tracę rachubę w tym. Czyżby to był jakiś prostszy level, bo na razie ja jadę i tak w sumie... W sumie jest nie najgorzej. O, utrzymam się, utrzymam. Utrzymałem się. Nice. Rzadkość u mnie, nie? A tutaj już akurat zapomniałem spacji wcisnąć w pewnym momencie, także tak, to już się nie utrzymałem. Ale lecimy jak najszybciej, oczywiście wiadomo. E? E, tak. Na koniec trochę przyhamowałem, dlatego nie doleciałem. Wiecie jak jest. Wiecie jak jest, nie jest łatwo. Proszę bardzo. Wow, ile tu podskoków będę miał. Raz, dwa, trzy. O kurde, jeszcze trochę i nie dolecę normalnie. Wiecie? O tak. O tak, dokładnie. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Jestem już dobrze napędzony. Ostatnia. Dam radę. Dałem radę. A to po prostu kolorki się zmieniają, dobra. Trzeba wytracać prędkość i ładnie można przelecieć. O, dobra, tam się zrobiła przestrzeń, ale szkoda, że wyhamowałem. Dobrze, przynajmniej tutaj nic nie znika, ale za to ja znikam. Ej, no, bez takich, kurde. Widzieliście, jak mnie potraktowało? To po prostu... A! Nie zdążyłem podskoczyć, za wolno. Za wolno, trzeba to, słuchajcie, na pełnej. U. No jednak na pełnej nie do końca prawie wyszło, także wiecie, jak jest. Liczyłem, że się zmieszczę, nie? A! Cholera. No i znowu, widzicie? Tak to już jest z moim lamieniem tutaj. Ja po prostu... Ło, jak to daleko sięga. O, ej, co jest? A, okej, dobra. <laughs> Nagle wyhamowałem, bo kurczę, niczego...
Czy, czy ja mam jakieś dziwne wrażenie, że to jakoś mnie nie odbija, czy mi się tylko tak wydaje? Okej. Okej. Dobra. To było dziwne te rękawice. Z reguły jest dosyć łatwiej chyba, nie? Odbić się. No ale już mniejsza większość. Ważne, że jedziemy dalej. Także, a, mówiłem no, jeszcze chyba w poprzednim odcinku o euro, także... O, nie wiedziałem, że to odbija! Kurde. E, zaraz się zaczyna euro. Jadę do Niemiec, do Hamburga na, na krótki meczyk otwarcia Polaków. Ale to już zapewne ten odcinek będzie dawno po tym meczu. Mam nadzieję, że oczywiście Polacy wygrają, oczywiście wygramy euro. <laughs> Jak co... Ej, no dlaczego to tak krzywo mnie odbija? Uch, ale się utrzymałem. Oczywiście to marne y, nadzieje, ale zawsze warto im pokibicować, wiecie jak jest, no nie masz co od razu ich skazywać, no chociaż ostatnio grali nie najgorzej, także no może coś z tego będzie, a nuż, a nuż, wiecie. Różnie bywa. Nagle wyjdziemy z pierwszego miejsca, ups, w grupie i dokonamy cudu, tak. <laughs> Cudów nie, u niemiaszków. Dobra, o i jesteśmy, dobra, kolejny etap zaliczony. A! Dobra, y, był w tym farcik, wiecie jak jest. Już myślałem, że to dam radę przeskoczyć easy, nie? A tutaj mnie to normalnie strollowało. Dobra, pokonane. Tutaj musimy... <laughs> I dlatego troszkę nie lubię tej gry z uwagi na to, że ona mnie troluje, bo czasami właśnie takie sytuacje, nie? Spada ci rowerek. No jak może spaść, jak się kręcę w kółko tylko, nie? No tak. Logicznie, logicznie. Uwaga, uwaga, uwaga. Próba numer dwa, teraz nie zwal niczego. Wiecie? O tak. Tego co wybiło, bo chyba miał troszkę insze opóźnienie niż ja. Dobra. Ło! Tak kurde. Trzeba się prosto utrzymać. Przejedziemy, nie? Chyba.
To było naj, najtrudniejsze się prosto utrzymać, tak? No i wiedziałem, że w dziurę już wpadnę, nie? No przecież jak żeby inaczej, jak żeby inaczej. A! A! No i dupa, mogłem się cofnąć. Not good, not good, not good, not good. Jeszcze uciekać przed nożem. Ktoś tam za mną spadł właśnie. Wiecie, że wpadnę w ten nóż. O, nie wpadłem w ten nóż, ale farcik. Ej, no słyszeliście nawet, że skoczył, a on nie skoczył. Co to ma znaczyć? Dobra, dawaj. Nóż pokonany, tu pokonane, tamten ktoś spadł. O. Jedziemy samą myszką i... Opsa! Ło! Miałem taki rozpęd, że nawet już nie potrzebowałem tych pomocy. A, a, a! Kurde, już myślałem, że tu nie ma, przez chwilę nie widziałem tego. Także myślałem, że tu nic nie ma, a tu dupa skręciłem za bardzo i... Dupa. I dobra, mamy to, nie? Ktoś tu się za bardzo rozpędził. Znam to, znam to z autopsji, wiecie jak jest. Piękne, ładne kolorki. Dobra, musimy tu skręcić. O tak, o tak, o tak. I hopsa. Dobra, mamy to. Mhm. Iś, kurczę, co on? Pił coś, że to robił. Takie przekombinowane te klocki, ja nie wiem. Ja to się nie znam. Dawaj, a nie ma, nie zdążysz tym razem. No i ten level mi się o wiele bardziej podoba niż ten poprzedni dziesiąty. No tutaj to słuchajcie, przynajmniej jakoś gładko idzie, nie? Czyli to jest po prostu tak dla... Dla, wiecie, mniejszych debili, czyli dla mnie, nie? Czyli wy to pewnie robicie, kurde, od ręki taką przejażdżkę. No. A ja to, wiecie, się tu podniecam, a to takie to proste pewnie. O, jak tu czerwono! E, kawałkiem buta, <laughs> można rzecz. Kawałkiem opony. Jeśli nic nie dotknij, bo kurczę, zaraz mnie to... E, e. Ohoho. Mamy to. No i prosto na czerwony. Dobra, kurde, dawaj, na pełnej. O tak, nie przestajemy. Bo jak przestanę, to zginę, no i kurde, tyle. O, dawaj, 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 dawaj. O, o, o. O, już myślałem, że nie, już myślałem, że nie trafię na sam koniec, nie, już myślałem, już myślałem. Musiała, nie? Po prostu potrzeba odrobinkę farta, żeby nie trafić w tą kulę. Już widzę, jak leci znowu. Musiałem zwolnić. Dobrze, że starczyło mi rozpędu na tyle, na ile.
Okidoki i zobaczcie, teraz się zamknie i teraz muszę uciec. No nie, no kamera mnie po prostu troluje kolejny raz, słuchajcie. Ja nie wiem. Co jej tu nie zmienię? Widzicie? To ona się wyłącza. I znowu to samo. Po prostu, kurczę, nie wiem, o co jej chodzi. Było ładnie, fajnie ustawiona. To to się zamyka. Dobra, no trudno. Będę musiał nad nią pomyśleć, nie? W międzyczasie ktoś tu zrobił... A, jaki kurczę hardcore. No i co? I co? Ja tak bez spadnięcia to przejdę? Taki kawałek trudny? Ajajajajajajaj. Ha! Śmiesznie. Zastanawiałem się, czy wyjdzie, no i wyszło. Oj, a tu w sumie może bym doleciał. Zobaczymy, czy dolecę. Uwaga, rozpędzamy się na pełnej, ale to już nie wyszło. <laughs> No tak. Zrobimy to normalnie, nie? Będzie dwa razy szybciej, albo i nie. Weź, no takie łatwe, ty kurde lamisz, chłopie, no. Co o tobie powiedzą, no, że jesteś lama. O nie, widzicie to? Moje ulubione. Cienkie. Ej, co za troll, że tu nagle zabrakło mi jednego. Co to? A! Drifting i mój niebieski rowerek spadł. No i spadłem z rowerka. Ej, czekajcie. O, dobra. Wow. Myślałem, że się nie wyrobię. A, zdążę! Zdążyłem! O, o, jadę, jadę. <laughs> No i co to było? No, strollowało. Dawaj. O tak, dawaj, dawaj. No tak. Fajnie, fajnie. Tak nie za łatwo. Uj, już myślałem, że spadnę i znowu tak zlamię. Ale na szczęście tak nie zlamiłem, także idziemy do kolejnego. Nacisnąłem spację! Ajajajajajaj. Widzicie, trzydzieści pięć śmierci, a w tamtej to miałem chyba ze dwieście w poprzednim levelu. Wiecie, no jest łatwiejsze, no jest łatwiejsze. A! Uff. Miałem wrażenie, że nie dokończę tego. Tak leciałem, tak leciałem. O, goni mnie! Chciałem przyspieszyć, bo mnie tak goniło, widzieliście to? A, już widziałem śmierć w oczach, że już tutaj nic z tego nie będzie, nie? Wow. O.
No, tak to se można jechać, nie? Oho. Kolejne takie. Fajne schodki, cienkie, z dużymi przerwami. Chociaż te też jeszcze nie są takie cienkie na szczęście. Ło! Chyba większa przerwa była. Prawie nie trafiłem. A! Myślałem, że nie podskoczę za tym drugim razem i tak już przeleciałem, wiecie. O tu. Ej, no jak ładnie mnie trafiło prosto w dziurę. Dobra, słuchajcie, po prostu na spokojnie, nie za szybko, widzicie? I można to easy peasy przejść, tylko ja tu czasami lamię. Ło, nie wiem, czym doleciał, że skręciłem w ostatniej chwili. A! Już czułem to, już czułem, jak się umieram, palę na tym. Dawaj, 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 dawaj. Zdążę, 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 zdążyłem. Ale nie nacisnąłem spacji i spadłem. <laughs> Oj, teraz chyba nie zdążę. Dolecę? Nie dolecę, nie doleciałbym do czerwonego. Trzeba było skręcić. Dawaj. Zabije mnie. Uff, słyszałem już to za sobą, jak się zamknęło. Next, next, next. A tu już się zamknie. A to dalej jest nawet. Okidoki. Ej, ej, ej. Z tej strony nie było. Wow, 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 wow. To będzie y, problematyczny kawałek dla mnie, wiecie. Wiecie jakie. A już myślałem, że tak przyjadę sobie na luzie. Eee, no tak. Pełne skupienie. Gdzie jak jest? O! Już myślałem, że to koniec, a to dalej. Dobra, tu już jest git. Widzicie? Oho, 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 oho. I to tyle tego. Dobra, ale tu idzie w miarę prosto. Trzymam się prawej. By tu było jeszcze jakieś czerwone, to dopiero byłby dramat, nie? No ta i C N T pewnie będzie mnie zrzucały. Ty, co to jest za... Parkour! A! No ta, cel, cel, cel. Dobry cel. Jest, jest, jest i jest. Nie no, dla mnie to tylko takie mapy powinny być proste. Bo dzięki temu mogę to szybko zrobić, nie denerwuję się aż tak. No, można. Można, dobra, tu już wyhamowałem, to już nie będę szalał. Nie będę przeskakiwał po dwie, co by tylko przejść. Proszę bardzo. A, nie dla ciebie, rękawico. Ha, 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 ha. Czyżby znowu? Jasne, ale to już takie easy peasy, wiecie. Easy peasy, nie? Co powiedziałem? <laughs> Jak coś jest easy peasy, to znaczy, że mi nie wyjdzie.
No. Proszę, easy peasy, nie? Nie chciałem lecieć na to, bo już czułem, jak ta rękawica mnie spycha. Och, dobra. Tu trzeba powolutku. To się ogarnie, się ogarnie. No dobra, ja zważywiłem. Jak lama. Uwaga, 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 uwaga. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze. Uff, dobra, farcika miałem, że to udało się. <gasps> Koniec, dziewięćdziesiąt osiem procent. Aaaa. Niecałe szesnaście minut. Brawo dla mnie, brawo dla mnie. Nie zważywiłem aż tak dużo, tylko czterdzieści cztery śmierci to dosyć, śmierci to dosyć dobra średnia, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo dobra. Jak na mnie przynajmniej. Ja wiem, że wy, wy to pewnie co? Jeden, dwie śmierci, nie? Przelecicie coś te. Ja to wiem, lamię w tym, ale wiecie jak jest. Dobra, słuchajcie, to co? To w następnym? Dwunastka, dwunastka, eee, kurde. Ja mógłbym prawie codziennie to robić, tak światy, a ile jeszcze ich było. To co? To w następnym widzimy się przy dwunastym. Siemanko, nara, trzymajcie się, cześć.